Dobra, wracamy na zwycięską ścieżkę. GG. Au! Plus 3 punkty. I naprawdę jestem zajarany mega gierką. Feeling strzelania, słuchajcie, z karabinów jest jak w CS-ie.
Zabiłem?
Łącznik weryfikuje
Okno leży.
Nadal próbujesz wypełnić swój portfel? Przejdź na stronkę stepx100.com. Najlepsze tryby, całkowity brak prowizji, natychmiastowe wypłaty, niekończące się prezenty i darmowe środki na stronie. Dołącz do klanów, zwiększaj swój poziom i odkryj unikalne funkcje na stronce. Wielkie wygrane czekają na Ciebie na stepx100.com. Link w opisie.
Może zmień sensa. Tylko weź przestań jadać mi z tym sensem, ty. To zmień starych, ty. No, sensa i starych się nie zmienia, bo kurde będziesz grał słabo. Flashuję do lewej wam.
Lewo.
Po głowie jest.
Zero ma.
No.
1 na 1.
On to był ham.
Nie wiem.
Chyba nie.
Nie wiadomo.
Ja go słyszałem tu, ty.
Ulala.
Co zrobił?
Jaro, jaki mocny ty.
A ja!
Jaki ejsik w ogóle, pasza.
Ale wyszliśmy elegancko na temat też, ty.
Jarek Pasza, runda nasza.
Mogę rzucić coś.
Nie słyszę nic pod B kompletnie. Ale kratka zbita.
Leci drugi.
Forest leży.
Dobra, wejdź.
Za BS-em leży. Android leży.
O, kuchnia, prawo.
Leży.
Nie widzę nikogo, gość 5
Bezczelny. Nie wiem czasami, dlaczego to nie siada. Mógłbym go już trafić! Tego się nie da zabić, no, tego typa gnoja, no! I teraz pojedynek z Jarkiem. <laughs> Ulala!
Gdzie chłopaki wstawać?
Nie? Że tam Veggie i Testri to też ulubiony duet, albo Vander i Jankos. Chciałem powiedzieć, że dwa Sakola Pongowskiego <laughs> też dobry duet, ale już nie zdali mi powiedzieć.
Tak śmiechnąłeś, ale zabolało troszeczkę.
Jakie zakola, no. Nie, przeglądam się w kamerce na razie.
A, nie no, teraz ładną masz fryzurkę.
Myślałem, że co innego powiesz a propos ulubionego duetu.
Tak, twoje dwa cycki na przykład.
<laughs> A też dobre.
<laughs>
Oj.
Dobra, już skończmy, już skończmy te dowcipy, dobra, bo...
A potem się dziwię, że taka...
O! O! Jezu!
Olof. Sandwich.
Gdzie kurwa close side? Co? Jezu! Uuu!
Uwaga, uwaga, moi drodzy. W Project A graliśmy. Civil 3 pierwszy napisał chyba. W Project A graliśmy. Byliśmy, słuchajcie, pierwszą ekipą na świecie z kilkunastoma innymi osobami, którzy grali w Project A. I powiem wam, że jest grubo bardzo. Grubo. Project A to nowy FPS od Riotu. Jest bardzo dobrze, nie? To słuchajcie, będzie pierwsza bezpośrednia konkurencja Counter-Strike'a w e-sporcie w historii. To jest pierwsza, słuchajcie, taka gra, taka gruba, z ekonomią jak w CS-ie. Pierwsza taka gierka.
Co to kurwa? <laughs>
Planeta, gdzie się łączymy ja, Mateusz i Paweł.
Aha.
I robimy tak, w sensie ja robię wąs, a Mateusz mówi zakola, a Paweł mówi brzuch.
Odnoga jeden.
I wtedy wychodzi z naszych mocy, powstaje kapitan Janusz.
Dobre.
Nie, dobrze ci dzisiaj szło z tymi żartami, Izak, ale teraz już odjebałeś, naprawdę.
Chciałbym zobaczyć taką hybrydę.
Już mogłeś już tego nie mówić, powiem szczerze.
Nie, no to jest super zabawne. Dobra, Mateusz, super prowadzenie, powiem ci. Naprawdę. Szanuję, naprawdę.
Znaczy ja nie powiedziałem, że będę prowadził, no.
Standard gramy, tak?
Ja B pikuję.
Jak mamy trenować, no to prowadź ty, no ja mogę prowadzić, ale...
O, skrócił jeden odno.
Dobra, FFA.
SK1, 2.
Taka moda teraz, że się wąsa nosi.
No każdy chce mieć wąsa, no.
No dokładnie, no.
Jak oglądaj. <laughs> Ja widzę taki wid Izaka.
No i właśnie, i teraz dziesiątki tysięcy dzieciaków w Polsce ma wąsik, no. A jakieś 300 osób zapuściło brzuszek.
Nie no, jak...
Oj, nie, chyba musimy podwoić siłę Saju, bo rozpędza się Izak.
<laughs> Ale to było mocne.
No, kurwa, zobacz.
Kurwa, trzeba go
Ale to było mocne. To było podwójnie mocnym, uważam.
Na chwilę mu odpuścisz.
No.
No tak, no nie ma to tamto.
Dać mu dojść do głosu i się rozkręcę.
Jak się wąsacz odgryza, no od razu. Zadzwonię tam.
Nie widzę lorda.
Czysty lordzik mówisz?
Tak.
W ogóle go nie widzę na razie, wiecie?
Elegancko.
Halo, kto to do mnie pisze SMS-y?
Może lordzik. On ma WP na B może chować.
Ta, masz AWP, ale na B na razie go w ogóle nie widzę.
Kto ja?
Do respa mógł skrócić.
Monika?
Wchodzicie mnie jeszcze.
To ty? No dobra, wiem. Co tam u ciebie?
Na B go nie ma.
Co tam u ciebie?
Banan może być.
O.
Brawo, pevor. Twoja runda.
Spierdalaj.
Plecy. Ej, co jest? Benchet. O! O! What the fuck?
Na 6. No, zabity za 6. Na 6. Zabity w sensie.
Nie wiem, czemu ludzie mi jakieś pasty co chwilę czas wysyłają na czacie.
Mi też tak samo.
Jakie?
Z Izakiem.
Kiedyś byłem w sklepie, patrzę, Izak to chuj, myślę, podbiję, zbiję piątkę. Mówię, siema Izak, i robię high five, a on do mnie, hej kolego, a masz słupka? Ja mówię, że nie, a on do mnie, no to nie ma słupka, nie ma chrz. I zajebał mi kopa na do widzenia, przy okazji wrzucił mi Sprite'a do wózka i poszedł z Paulinką na dział warzywny.
No.
<laughs>
Najgorzej, że kokonamy sobie buta ubrudziłem, musiałem później czyścić te.
Pasta o Izaku są dobre, no.
Ty, a co jeżeli Pasza idzie do MHL-a, za MHL do Ago teraz i on nie poszedł do sklepu, tylko do gniazda i nas okłamuje i tak naprawdę to będzie grał w Ago?
Tak będzie.
Bo może tak być w sumie, prawda? To brzmi jak realny scenariusz.
Tak. Mhm.
Bo MHL do nas to za młody, żeby przyszedł do nas do składu.
Jak za młody?
No za młody jest chyba MHL.
A ja to co?
No ale ty masz 22 lata, tak?
Tak.
No, a MHL to ma być z 18 czy 19, nie wiem.
Co ty gadasz?
O, teraz. A musimy 5 osób mieć, ty.
Trzy?
Tak. Lag był, lag był!
A ja. Straszny ty.
No bo to ten, bo akurat Fort Fate'a nam dało wina.
Dobra.
Forfeitera dostaliśmy.
Koniec?
Fort Fitera.
Panowie, dwa zwycięstwa. Gratuluję.
Łatwo, no.
Au!
Super się grało.
Emeritos, banditos.
Ale fajnie.
No w końcu, jakieś, w końcu do przodu.
Weź. Borowikiem jesteś, Pago, weź.
Po tych wczorajszych gorszych wynikach przyszła passa zwycięstw teraz. Dwa winy z rzędu, to jest coś pięknego.